Lutel pyta, kto zostawił łapkę w dół. Widzowie?
Takiej osoby nie ma.
Kto z was nie chciałby rzucić wszystkiego i wylecieć w kosmos? Po co macie codziennie chodzić do szkoły czy pracy, jeśli zamiast tego moglibyście walczyć z przerośniętymi robalami czy kosmiczną biegunką? Takie rzeczy możliwe są w grze Stardeus, którą dzisiaj wam pokażę. Jest to tytuł, który od dwóch lat znajduje się we wczesnym dostępie, a w zeszłym tygodniu pojawiła się większa aktualizacja, która między innymi zmienia sposób, w jaki możecie przemieszczać się waszym statkiem po całym wszechświecie. A trochę sobie dzisiaj polatamy. I w sumie jeśli spodoba się wam ta gra po obejrzeniu tego filmu, to możecie ją kupić korzystając z mojego linku, który znajdziecie w opisie i przypiętym komentarzu. Tak, moi drodzy, to co oglądacie to... Materiał sponsorowany. Ten film powstał we współpracy z wydawcą gry, czyli firmą Paradox Arc. Ogólnie gra nie posiada oficjalnie języka polskiego, ale istnieje tutaj fanowskie tłumaczenie, które oczywiście z racji najnowszej aktualizacji nie jest w stu procentach gotowe, ale i tak da się tutaj grać po polsku. A sama gra polega głównie na zarządzaniu ludźmi i robotami na statku kosmicznym, podróżując między planetami w poszukiwaniu surowców. Moim zadaniem w tym filmie będzie przetrwanie stu dni w kosmosie. Czy jest to w ogóle możliwe? Biorąc pod uwagę, że ludźmi i robotami będziecie wy, to w sumie czarno to widzę. W każdym razie, wypada zacząć od samego początku. Z dostępnych scenariuszy wybrałem ten dotyczący odbudowy rozbitego statku kosmicznego. Na start miałem jednego robota, trzy drony dostawcze, dwóch ludzi, a także świnie. To była drużyna polskich orłów, do której oczywiście mieli należeć moi widzowie, więc wpisałem słowo rakieta, by zobaczyć, czy ktoś kiedyś użył tego słowa, pisząc komentarz pod moimi filmami. Niektórzy chyba przepisują całe encyklopedie, żeby pojawić się w moim materiale. W każdym razie, tak prezentuje się początkowa załoga moich widzów. Nawet moderacja się załapała. Ziemia upadła. Ocaleni wędrują po wszechświecie w poszukiwaniu domu. Zapadasz w sen na arce Polskie Orły. Niestety doszło do awarii i zrobił się problem. Dobra, to teraz szybki kurs. To jest komputer pokładowy. Najważniejsza rzecz na tym statku. Dopóki ten komputer jest cały, nic złego nie może się stać. Chyba. W tych komorach hibernuje ponad dwieście osób, ale nie chcemy, żeby teraz wszystkie się wybudziły, bo skończy się to dla nich tragicznie. A to jest prom, którym można latać na pobliskie planety czy asteroidy, żeby zbierać surowce. Musiało tu dojść do bardzo złych rzeczy, bo wszędzie znajdowały się ciała ludzi oraz pełzaków, czyli takich kosmicznych robali. W tle znajdował się inny rozbity statek, do którego kiedyś może się uda dostać. Ogólnie znajdowaliśmy się w pobliżu planety Frankomalia, na której były dwa niezbadane surowce, ale wpierw trzeba było zająć się naprawą statku. A było tu dużo do roboty. W pierwszej kolejności wypadało zbudować stacje ładujące w kilku miejscach, żeby podłączyć najważniejsze urządzenia do prądu.
A roboty mogły zabrać się za sprzątanie tego syfu, budując przy okazji te stacje ładujące. Ogólnie to tlen znajdował się tylko w tym jednym pomieszczeniu, więc ludzie nie mogli stąd wychodzić. Prąd trzeba było produkować, więc potrzebowałem budynków, które przetwarzają surowce na energię. Przynajmniej mogłem teraz oświetlić cały statek. Swoją drogą, mieliśmy tu dość interesującą rzecz, z którą lepiej obchodzić się delikatnie. A moi żywi koloniści jak na razie nie byli zbyt szczęśliwi. Przynajmniej mieli świnie. Teraz najważniejsze było podłączenie tych komór do prądu, żeby ludzie mogli dalej tam spać, bo inaczej skończą marnie. Musiałem też zacząć produkować punkty badań, żeby powoli odblokowywać kolejne technologie, których jest tu pierdyliard. Można tu między innymi terraformować planety albo klonować ludzi, ale ja zacząłem dość skromnie od wciągarki. Świnia prawie odmroziła sobie co nieco, bo w południowej części tego pomieszczenia była za niska temperatura, więc trzeba było umieścić tu więcej grzejników. Następnie zabrałem się za odbudowę statku, żeby go w końcu uszczelnić. Przede wszystkim to oznaczało, że muszę wykorzystać odblokowaną wcześniej wciągarkę, a następnie w tych odłączonych częściach budowałem kotwice, by później móc przyciągać je za pomocą wciągarki, co mogło ułatwić dalszą odbudowę. Tymczasem świnia była smutna, bo nie mogła zjeść w misce. Musiałem szybko naprawić ten problem, stawiając miskę obok łóżka. A gdy już wszystkie części statku zostały przyciągnięte, mogłem zabrać się za tworzenie nowych podłóg i ścian. I ogólnie stawiałem różne udogodnienia dla moich kolonistów, jak na przykład te bieżnie. Nawet świnia chciała tu ćwiczyć. W końcu zacząłem doprowadzać prąd do tej części z komorami, więc zahibernowani ludzie byli już w miarę bezpieczni. A tlen powoli pojawiał się w kolejnych pomieszczeniach. Miałem nawet miejsce, w którym roboty mogły się ładować. Obecnie na statku mieliśmy dość pokaźną grupę martwych kolonistów, których można było przerobić na mięso. W końcu coś trzeba jeść w kosmosie, nie? Więc wszystkie ciała były znoszone do tego urządzenia, które je przerabiało na pyszne białko. No i kilka innych przydatnych rzeczy. W międzyczasie Wotek tworzył części elektroniczne potrzebne do budowy, by później zacząć walkę z naszą świnią. Najwyraźniej ktoś tu nie chciał jeść ludzkiego mięsa. Przez chwilę nie wiedziałem, co tu się dzieje, ale oni chyba czekali na odpowiedni moment, żeby znowu uderzyć. I rzeczywiście po chwili wrócili do walki. Oby nie na śmierć i życie. Na szczęście kilka ciosów później uznali, że dalsza naparzanka nie ma sensu. I położyli się razem do jednej kapsuły. Chyba nie chcę wiedzieć, co tu się działo. Później pilnowałem, aby cała podłoga została zrobiona. Niestety ósmego dnia, gdy jeszcze nie byłem gotowy, pierwsza osoba została wybudzona. Wybrałem tego jegomościa, który był dealerem narkotyków oraz terrorystą. Oczywiście trzeba było go nazwać. Tym razem padło na Jerzyka, który już na dzień dobry był ranny, a jeszcze musiał przejść przez teren bez ogrzewania i w sumie tlenu, więc zrobiło się niebezpiecznie. Cóż, jakby to wam powiedzieć. Jerzykowi długo się nie pożyło. W sensie on jeszcze żył, ale i tak nie miałem go jak uleczyć, a poza tym nikt nie chciał go przenieść w bezpieczne miejsce. I po chwili całkiem już padł.
Przynajmniej będzie z niego dużo białka. Musiałem upewnić się, że kolejnym razem takich problemów nie będzie, więc sprawdzałem szczelność statku i powoli mogłem przygotowywać się do jego uruchomienia, budując mostek dla kapitana. A co do leczenia moich kolonistów, musiałem wpierw przejść przez kabinę permanentnego wyjścia, co nie brzmi zbyt zachęcająco, ale miałem dostawać pieniądze za każdą osobę. Teraz najważniejsze było rozprowadzanie ciepła po całym statku i w sumie tlenu, więc roboty musiały stawiać między innymi więcej grzejników. Trzynastego dnia mogliśmy w końcu zobaczyć dokładniej ten opuszczony statek, który po prostu można rozebrać, żeby zdobyć dodatkowe surowce. Dlatego teraz głównie czekałem, aż roboty tu podlecą i wszystko zabiorą. W międzyczasie Witold gotował obiadki z ludzkiego mięsa. Aby trochę unormować sytuację z tlenem, robiłem mniejsze pomieszczenia, żeby łatwiej go rozprowadzić. Niestety siedemnastego dnia skończył się cały zapas energii, więc trzeba było powyłączać większość urządzeń, żeby ratować komory hibernacyjne z ludźmi. Musiałem powciskać jeszcze więcej budynków przetwarzających surowce na prąd. Niestety w takich warunkach obudziła się nowa osoba. Był nią Maciej, a raczej Grzegorz. Obecnie dało się już oddychać w tym miejscu z komorami, ale w sumie nie miałem żadnego bezpiecznego przejścia do części z jedzeniem, więc musiałem coś szybko wykombinować. Dlatego zacząłem budować kolejny korytarz. Na szczęście następnego dnia Grzegorz dotarł do pokoju z łóżkiem i mógł odpocząć. Sytuacja z prądem też już została opanowana dzięki tym wszystkim urządzeniom. Później można było zająć się doprowadzaniem ciepła i tlenu do kolejnych pomieszczeń. dwudziestego pierwszego dnia Witold cierpiał z powodu kosmicznej biegunki i podczas czyszczenia toalety doszło do małego incydentu, przez który zrobił się niezły syf. Najlepsze, że oni tu mieli rośliny i kuchenkę, więc teraz musieli jeść zafajdane żarcie. Witold uciekł stamtąd, chyba udając, że to nie jego sprawka. Ale nie ze mną takie numery, bo kazałem mu to posprzątać. Opuszczony statek był już w większości rozebrany, więc można było powoli szykować się do odlotu. dwudziestego drugiego dnia odblokowałem zaawansowane przenoszenie i mogłem teraz przenieść prom kosmiczny w inne miejsce, które było bardziej otwarte. dwudziestego szóstego dnia w końcu mogliśmy uruchomić silniki i ruszyć dalej. Całym statkiem sterował robot Kewals. Na początek lecieliśmy w kierunku najbliższej planety. Były tu dwa nieznane punkty do sprawdzenia. Gdy udało się tam dotrzeć, mogłem wysłać drużynę na wyprawę za pomocą promu kosmicznego. Kiedy już wszyscy znaleźli się na pokładzie, mogli w końcu wylecieć w nieznane. Teraz trzeba było czekać, aż odkryją jakieś surowce. W tym wypadku była to miedź, ale tylko dwóch członków załogi zajmowało się górnictwem, więc równie dobrze mogli wrócić na statek. Ostatecznie i tak zdążyli coś wydobyć, dzięki czemu w piecu dało się wytworzyć miedziane blachy. W międzyczasie odblokowałem napęd fuzyjny potrzebny do większych podróży. Teraz tylko trzeba było go zbudować, a następnie napełnić odpowiednim paliwem. trzydziestego trzeciego Dnia wybudziła się kolejna osoba. A z racji, że była to kobieta, wybór mógł być tylko jeden. Magiczna kredka nie musiała martwić się o to, czy przeżyje w tych warunkach, bo wszędzie był już tlen i odpowiednia temperatura. Niestety nie spodobała jej się świnia i znów zaczęły się jakieś dziwne walki. Co gorsza, tym razem świnia okazała się lepsza i magiczna kredka została ogłuszona. Aż Grzegorz przyszedł ją pogłaskać w nagrodę. Na szczęście magiczna kredka przeżyła, ale musiała trochę odpocząć w łóżku. trzydziestego siódmego dnia miałem już prawie gotowe osobne pokoje dla moich ludzi, bo nie chciałem, aby spali w pomieszczeniu zawalonym różnymi urządzeniami. Niestety tego samego dnia doszło do pożaru na statku i nawet jeden z moich robotów zaczął się palić. Szybko wysłałem go na zewnątrz, żeby trochę ochłonął, co okazało się skuteczne. W środku też sytuacja została opanowana. W południowej części statku chciałem zrobić miejsce na hodowlę różnych roślin, wybierając pszenicę czy nawet drzewa. W końcu czterdziestego drugiego dnia mogliśmy wykonać pierwszy hiperskok, a to oznaczało, że mogłem zmienić sektor, szukając nowych planet. Więc wybraliśmy się w nowe miejsce, gdzie niestety były tylko asteroidy, ale i tak można było coś tu znaleźć. Dlatego mimo wszystko wypadało zbadać ten teren. Niestety jedna asteroida miała po prostu kamień do wydobycia. Już lepiej było lecieć do kolejnej, gdzie udało się znaleźć jakiś tajemniczy obiekt. Była to kapsuła, w której znajdowały się jakieś skarby, a dokładniej hełm kosmiczny, odrzutowy skafander oraz mundur. czterdziestego ósmego dnia udało się dotrzeć do czegoś, co miało pozwolić nam na wykonanie hiperskoku do innej galaktyki. Teraz miałem jeszcze więcej regionów do wyboru. Zdecydowałem się na taki, który miał być o wiele trudniejszy. I rzeczywiście, gdy tylko tu się pojawiłem, dostałem informację o nadciągającej asteroidzie. Na szczęście były marne szanse na to, że mój statek oberwie. Asteroida leciała w innym kierunku i w sumie nic więcej nie było widać, więc sytuacja została opanowana. Teraz zbliżaliśmy się do stacji kosmicznej, gdzie można było handlować. Więc kupiłem kilka potrzebnych części, których sam nie mogłem jeszcze wytwarzać. Niestety chwilę później znów dostałem informację o asteroidzie. Tym razem statek mógł zdecydowanie oberwać. Dlatego musiałem wykonać hiperskok, aby przed nią uciec. Teraz można było na spokojnie zbadać inną planetę. Niestety znajdował się na niej jedynie kupiec. A co gorsza, gdy załoga wróciła na statek, okazało się, że nie są sami. Na prom dostały się jakoś pełzaki, czyli kosmiczne robale, z którymi trzeba było rozprawić się jak najszybciej. Uznałem jednak, że lepiej wszystkich zebrać w jednym miejscu. Witold strzelał najlepiej z całej załogi, więc dostał jedyny pistolet i zaczął eliminować kolejnych wrogów. Po dłuższej chwili udało się wygrać, starając się bronić ludzi za pomocą robotów. Przynajmniej mieliśmy teraz jakieś dodatkowe jedzenie. Niestety to nie był koniec problemów, bo dwa dni później w kierunku naszego statku zmierzała kapsuła do abordażu, która na początku po prostu przyczepiła się do nas. Dopiero po chwili wyszło z niej dwóch przeciwników, na których rzuciła się cała moja załoga. Mieliśmy już kilka noży, którymi mogliśmy atakować najeźdźców.
Nagle statek zaczął się ruszać, bo magiczna kredka wolała nim sterować zamiast walczyć. Niestety sytuacja nie wyglądała najlepiej, bo jeden z robotów przestał się ruszać i jeszcze w międzyczasie obudziła się kolejna osoba. Tym razem był to S K K S. Ale zanim mogłem się nim zająć, musiałem pilnować tej walki. Przynajmniej jeden wróg już leżał. Drugi też w końcu został pokonany. I w ten sposób zdobyliśmy dodatkowe skafandry. I oczywiście więcej jedzenia. W następnych dniach lataliśmy dalej z planety na planetę. Aż S K K S tak się zmęczył, że zasnął na fotelu kapitana, więc magiczna kredka musiała przejąć stery. Niestety w pewnym momencie wybuchł nam silnik, więc cała podróż została zatrzymana do jego naprawy. Przynajmniej mogliśmy poświęcić więcej czasu na tworzenie różnych części. Kilka dni później można było ruszać dalej. Niestety siedemdziesiątego pierwszego dnia trafiłem do regionu, w którym trwała burza magnetyczna. A co za tym idzie, kolejne urządzenia elektryczne zaczęły się wyłączać. I jeszcze pojawił się tu rój meteorów, więc musiałem tak naprawdę szybko stąd uciekać. Powoli zbliżałem się do setnego dnia, dalej odwiedzając różne planety, gdzie starałem się handlować, aczkolwiek nie miałem już zbyt wielu pieniędzy. dziewięćdziesiątego czwartego dnia znów mieliśmy zostać zaatakowani przez kapsułę do abordażu. Niestety tym razem już tak miło nie było, bo w momencie kontaktu zniszczony został nasz jedyny prom kosmiczny. Po chwili pojawili się wrogowie, którzy od razu poznali się z moim działkiem, które niestety kilka sekund później zostało podpalone. Ale już miałem tu roboty gotowe do walki. Przeciwnicy mieli jakiegoś drona z nożem, który został w końcu zniszczony. Tym samym znów udało się wygrać i mogliśmy przerabiać ludzi na białko. A Witold miał już dość brudu i postanowił wysprzątać cały statek. W końcu zrobił coś mądrego. Teraz w zasadzie wystarczyło poczekać na dobicie do setnego dnia. Co prawda mieliśmy coraz mniej żywności, ale to już nie mój problem. Zawsze w razie czego można było ubić te świnie, albo poświęcić jednego z kolonistów. W każdym razie, w końcu oficjalnie dobiłem do setnego dnia i mogę pochwalić się, że przetrwałem tyle w kosmosie. No dobra, to wy przetrwaliście. Wykonałem swój cel i mogłem teraz zostawić tych ludzi, żeby przemierzali dalej kosmos bez mojej ingerencji. To na pewno dobrze się nie skończy. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał i zdążyliście już go ocenić oraz skomentować. Pamiętajcie, że możecie kupić tę grę korzystając z mojego linku, który znajdziecie w opisie. A jeśli mało wam przygód w kosmosie, to polecam ten materiał z gry Oxygen Not Included, gdzie wysyłałem w kosmos moich widzów. Szczerze, tam bardziej się nad wami znęcałem. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się!